Witam w serii remontu starego domu z lat 50. Ja jestem Wojciech i zapraszam na dzisiejszy odcinek. W dniu dzisiejszym będziemy robili sufit. To jest dosyć istotne, żeby odpowiednio wszystko przyciąć i ten cały proces Wam dzisiaj pokażę. Ale jeszcze przedtem będziemy też ściągać te belki, które są całkowicie zjedzone przez robactwo, a później będziemy ciąć je piłą na kawałki do kominka, bo tylko do tego się to nadaje. A jak już o pile, bo to jest piła akumulatorowa, to powinien być akumulator. I teraz Wam pokażę też ten akumulator. I już pokazuję akumulator. Jest to 8 amperogodziny akumulator do tej piły, ale jest nienaładowany. I teraz mamy taką sytuację, ponieważ jest tu remont, jest tak naprawdę zdjęta cała instalacja elektryczna. Mamy kilka punktów, a dokładnie chyba ze 3, które są w dużych przekrojach, żeby utrzymać więcej urządzeń tak tymczasowo. No i czasami się zdarza, że nie masz po prostu gdzie, nie możesz podłączyć następnego urządzenia elektrycznego, w tym przypadku ładowarki, i na to znajdziemy dzisiaj fajne rozwiązanie. Ale najpierw chciałem Wam coś powiedzieć. Słuchajcie, dawno już nie było odcinka, trochę rzeczy zrobiłem w tym czasie i powiem Wam, że nakład, jaki jest w momencie, kiedy robię taki odcinek, to jest bardzo dużo czasu, bardzo dużo pracy, żeby poustawić kamerę, żeby pokazać każdy element, który robię, czy to piłuję, czy tam będę zrzucał, no to będę musiał tą kamerę wrzucić. I jeżeli nie będziecie subskrybować, nie będziecie reagować, no to niestety takie filmy będą coraz rzadsze, ponieważ ten kanał jest coraz mniej promowany przez algorytm. Więc jeżeli chcecie dalej zobaczyć, jak mamy robić ten dom, a będzie na pewno tutaj dużo więcej tych elementów, które na pewno Wam się przydadzą w przyszłości, no bo tu mamy całą część drewnianą do wymiany. A przypominam, po prostu teraz zrobiliśmy remont tej części, ponieważ musimy gdzieś tutaj mieć kawałek miejsca, gdzie możemy się umyć, czy tam coś zjeść. No w tym przypadku o ta przestrzeń. Tu też ten sufit na początku był robiony z drewna, zresztą jest odcinek, jak kładę te deski, ale w tym przypadku jednak no niestety musieliśmy zrezygnować z desek, ponieważ deski zaczęły się wykrzywiać, ponieważ tartak zrobił nam je za chude oraz były te deski za mało wysuszone pomimo tych deklaracji, plus zaczęły sinieć, więc nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby one tam były, więc zastąpiono je tymczasowo płytą OSB. W przyszłości pewnie będziemy to zdejmować, ale to też będzie taki proces, że najpierw zrobimy znowu część drewnianą, a później wrócimy do tej i będziemy ją tak już pieścić do końca. <clears throat> Przejdźmy do następnej części filmu, czyli opowiem Wam o tym brakującym źródle energii i co możemy w takiej sytuacji zrobić. A to jest moje rozwiązanie. Allpowers S300. Bank energii, dwa gniazdka, lampa Druga lampa. Najlepsze, że można to podłączyć do telefonu i sterować zdalnie, więc na przykład jeżeli sobie gdzieś to położymy wyżej, to możemy sobie te światła włączyć z telefonu. 280 Wh. Tu mamy 230 V razy 2, maksymalny pobór 500, taki tymczasowy, 300 ciągły, więc można na tym nawet taką małą lodówkę odpalić i ja odpalałem. Zaraz to sobie podłączymy i będziemy ładować. Dostałem to do testów. Zaznaczam, że jest to płatna promocja, chociaż nikt mi za to nie zapłacił, ale dla świętego spokoju. Porty USB 3B, 1C. Tutaj są jakieś wyjścia. Nie wiem, jakie to są wyjścia, więc nieistotne. Tu jest podłączenie do panelu fotowoltaicznego. Tutaj jest gniazdko do zapalniczki takie samochodowe 12 V. Tu wejście jest na zasilacz do ładowania tego urządzenia. Trzy przyciski. Jeden do komunikacji, właśnie do uruchomienia albo do sprawdzenia stanu wyświetlacza. Przy przytrzymaniu urządzenie wchodzi w tryb i można się z nim połączyć. Tu wyłączamy, oczywiście jest dedykowana aplikacja do tego. Wyłączamy to. W ten sposób się włącza wszystkie te porty DC, czyli USB i inne takie 12V. AC to jest do prądu zmiennego, czyli do tego 230 V. Przyciskamy, przytrzymujemy, włącza się tam wiatraczek, od razu chłodzi i na tych dwóch gniazdach otrzymujemy prąd. Zaraz Wam to podłączę i pokażę, jak to funkcjonuje. W tym miejscu jest wyświetlacz, na którym mamy informację o aktualnym poborze, jakie to urządzenie generuje, czyli 55 W. Czas, jaki pozostał do rozładowania, czyli godzina 5 minut, czyli przez godzinę 5 minut przy 55 W jest ładowany ten akumulator, więc to powinno wystarczyć, żeby te dwie kreski dopełnić. Stan naładowania akumulatora to jest 29% i to nam wystarczy, żeby naładować do połowy ten akumulator. Jakby był cały, no to oczywiście byśmy naładowali praktycznie dwa takie akumulatory. A i zobaczymy sobie, ile taka lampa jeszcze generuje. Włączenie tej lampy praktycznie nie wpływa na proces ładowania.
Ups. Dobra. Kret. Te belki są w bardzo, bardzo złym stanie. To jest taki stan, że one zostały wycięte, nałożone na szyny, które tam leżały i na to były bity strop. Dziury powodowały uszkodzenie struktury drewna, ułatwiały spuszczelom innym tam podobnym dotarcie do wnętrza. No i to wszystko jest po prostu jedną wielką stołówką dla tego robactwa. Tu mamy taki doskonały przykład, jak to jest przeżarte. Nic się nie da nagrać wtedy. Tak wygląda przekrój drewna. To do spalenia idzie całe. Wszystko to wyżarte, tu wyżarte. Bardzo szybko poszło, nawet zastanawiałem się, czy robić ujęcie, to dosłownie 4 minuty to próchno potwornej konsystencji ta piła darła to jak masło. Zawsze narzędzie trzeba umyć. To jeszcze wstępne mycie, no bo wiadomo, to dopiero na koniec remontu wszystko będę czyścił do zera, ale na razie musi być bez pyłu. Zaczynamy zakładać stelaż na tę część, czyli musimy wyciąć dwie, nie, jedną, bo tu już jest, tu jest jedna belka, czyli tutaj docinamy jedną belkę wzdłuż, tu będzie jedna belka i dwie tu i dwie tu.
Robię pomiar i jakąś tam średnią z tego minus 1 cm. Tu wyszło 108,4, pewnie coś się skrzywiło, 109,1, 109, czyli zrobimy z tego 108 i jakieś tam 3. I powinno to wejść między belki. Zaraz pokażę, jak będę belkę docinał i frezował tak, żeby z dwóch stron weszło to w szynę i ładnie się zlicowało z dołem. Mamy wyfrezowane, to są te wpusty, one wchodzą między szyny. Zaraz to zakładamy i mierzymy, jakie potrzebujemy belki pomiędzy. Dwa krótkie. Mam docięte 4 deski 57 cm. Już mam rozłożone te legary podłużne i teraz poprzecznie 4 sztuki tam wmontowuję na 4 śruby każdy, żeby to się trzymało. Dodatkowo dobijam z tej strony w tą, to wtedy to jeszcze dodatkowo tarcie powoduje, że się to lepiej będzie trzymało. A możliwe, że jeszcze jak będę robił podłogę od góry, przybijał tam najprawdopodobniej też jakieś na razie płyty, żeby tutaj to pomieszczenie było w miarę izolowane, nawet jak tam będzie przestrzeń powietrza, to i tak będzie dużo lepiej niż jakby to było odsłonięte. No i to zaraz przykręcamy. 23, 23.
Dla ciebie.
No, żebym nie musiała cię widzieć.
Dobra. Żeby samemu założyć płytę, to ja muszę tutaj zrobić pewne operacje. Po pierwsze, postawić centralnie pod tą belką środkową drabinę, czyli ona musi być w osi dokładnej, bo jak wejdę, to ja sobie podeprę moją głową płytę do góry i od razu przyczepię wkrętem. Tu mam wkręt. Od razu ją przyczepię tak do... Więc kładziemy sobie, kładę sobie tutaj wkrętarkę, kładę sobie wkręty, na razie 4. Biorę neon płytę. Kurwa, ona jest. Dobra, robimy operację pod tytułem Monter z Zimbabwe i wchodzimy na górę. Więc płyta została wyniesiona jak święci i przykładamy ją do miejsca finalnego. No, żeby być. Dobra, ale teraz... O nie, dobra, źle jest. O Jezu. To jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz przykładamy. Przyłożone jest, to ciągamy i wkręty idą. Pięknie. Jak widzicie, jeden wkręt już wystarczy, żeby taką wielką płytę utrzymać, ale coś jest nie tak.
Coś jest nie tak.
Coś jest nie tak i to znacząco, bo tu jest co prawda równo. Ale to mi zaraz na łeb spadnie. Ale będzie film. Ale będzie film. Nie, chyba jest okej. Chyba jest okej. Okej, okej. Dobra, kręcimy tu. Ach, jak wspaniale. Nie ma szyny tu.
Końcówka.
Dzień dobry, witam się z Państwem po kilku dniach przerwy od ostatniego materiału. Dużo rzeczy po drodze. Mamy już koniec sezonu, tak już pewnie wspominałem ze 4 razy, ale wspomnę jeszcze raz. Dzisiaj będę kończył już przykrywanie sufitu. To, co zaczynałem w poprzednich odcinkach.
Wcześniej musiałem zrobić o taką chwilową prowizorkę. Tutaj jest rozdzielnia elektryczna. Jasio, oddaj! Jasio ukradł mi przykrywkę do śrubek. No, trudno. Tutaj są dwa, teraz pokażę, tu są dwa bezpieczniki, jeden B10, drugi B16, jeden na obwód do światła. Jeszcze tu jest jedno światło i jeden na podwójne gniazdko, te B16. W ogóle przyszło dzisiaj coś fajnego. Rozłącznik prądowy, automatyczny. Teraz tego nie pokażę, bo trzeba było mu dać zasilanie. Tu jest takie o wejście na antenkę i można z aplikacji zarówno mierzyć pobór prądu trójfazowo, jak i sobie zdalnie wyłączyć prąd w całym pomieszczeniu. Tutaj jak zostawiamy te pomieszczenia, to lodówki już będą opróżnione, bo tutaj mam lodówkę i zamrażarkę. I tak naprawdę żadnego zasilania tu potrzebować nie będę. Może w najbliższej przyszłości ustawię sobie tutaj router i podłączę sobie monitoring. Taki też IP, ale to jest przyszłość, plus oczywiście tego nie będę pokazywał, gdzie to będzie zamontowane, bo to na pewno nie będzie w jakimś oczywistym miejscu, tylko w miejscu takim, żeby osoba postronna nie była w stanie tego zlokalizować. Bierzmy się do roboty. Pracy zostało bardzo. Elektryk przychodzi prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. Będzie wymieniana cała tablica, będzie ten rozłącznik instalowany, będzie różnicówka, będzie robione uziemienie i dopiero wtedy będziemy się w to bawić. Ale najważniejsze też, jeżeli chodzi o elektrykę, jest to, że w całym domu już nie ma starej instalacji. Oczywiście poza korkami jest jedno przeprowadzone gniazdko. Tutaj jest tak naprawdę przedłużacz, który doprowadza prąd do tej prowizorycznej skrzynki rozdzielczej. O. Dobra, ostatni drewniany element wkręcony. Dostają dwie płyty. Jedna na pewno teraz pójdzie, a drugą to najprawdopodobniej trochę później. Może jeszcze chwilę tu będzie taki fragment. No i na górę będę musiał jeszcze rozłożyć folię. To jest ważne, bo strych jest odrobinę dziurawy.
Trzeci tydzień chyba nagrywam ten film. To jest niebywałe. Zostawiłem kamerę tę, na której jest nagrywany ten cały materiał, no i mi się nie udało tego nagrać do końca, więc teraz dzisiaj jestem już sam. Konie wyjechały, psy wyjechały, jestem tutaj tylko z myszami. Robię jeszcze taki blacik pod zlew, żeby można było normalnie korzystać z wody, jak się tu przyjeżdża. Właśnie wycinam, to jest środek. No i co? No i na razie tyle. Biorę się za robotę. Wycinamy to. Mamy akurat wyżnarkę. Trochę tych linii powstało, ale mniej więcej wiem, która to jest która. Idealnie. Teraz trzeba to zmierzyć. 48 jest perfekcyjnie. Tu musimy dołożyć i tu dołożyć trzeba będzie taki rożek, ale to za moment. No za moment, zaraz to zrobimy. Tu mamy 7 chyba i pół. 7. 7 na 6 i 8 na 7. Trzeba będzie dokleić silikonem. Zaraz to zrobimy. Ten element tu lewy dotniemy sobie z tego. A to już będzie kawalątek. Gwoli wyjaśnienia. To są sprzęty tymczasowe. Powinienem w sumie na każdym odcinku na pewno na początku budować kontekst całego filmu, no ale ogólnie robię pomieszczenie tymczasowe, żeby można było w nim po prostu jakoś tak w miarę po ludzku mieszkać i się remontować. A teraz wejdziemy pod spód i odznaczę sobie markerem. W ogóle to muszę ten marker wyciągnąć. Mamy wyznaczone.
Szczerze nie znoszę silikonu, no ale jakoś to trzeba zrobić, więc robimy. Teraz to przetrę, ale syf taki wyszedł, nie? Nie wiem zresztą, czy ten silikon to on czy nie jest już trochę przeterminowany, bo to leżało tu 100 miliardów lat. O! Muszę to wytrzeć momencik. I spróbujemy teraz przyłożyć zlew. Drodzy Państwo, no i kolejny dzień jest, po prostu wszystko się tutaj rozciąga niemożliwie. Kończę ten film, no bo ile on może trwać. Zmian od czasu, gdy kładłem ten sufit, no to już jest tutaj sporo. Między innymi proszę sobie zobaczyć tutaj. Tu jest stanowisko, które kiedyś naturalnie zamieni się w łazienkę. Na tę chwilę użyłem dwóch szafek takich na butelki. Ja nie wiem, po co ktokolwiek w ogóle robi takie szafki, no ale już jest. W starym blacie wyciąłem otwór, włożyłem też stary zlew. Tak ten zlew ma nie wiem ile lat, ale dużo. Podłączyłem takim zestawem, który już był. O, mysz przebiegła, muszę je wyłapać. I podłączony jest tylko zimna woda, bo boiler jeszcze jest nieprzetestowany. 100 lat temu chyba robiłem już materiał o styrobetonie, to tam poszukajcie sobie na kanale. Tu jest tutaj będzie ganek, właściwie taki tarasik, więc on jest tutaj ocieplony. Jakby nam kiedyś przyszło do głowy robić rozszerzenie domu, no to będzie już podłoga ocieplona. No i to by było na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie. Na pewno dużo będzie ciekawych materiałów, które planuję w najbliższym czasie, więc to tak naprawdę kończy tu sezon. Dom będzie jeszcze odwiedzany i coś tutaj będziemy robić. Oczywiście już nie w takiej częstotliwości, jak było do tej pory. I W czasie tym zimowym zrobię trochę materiałów, o których opowiem o samym zakupie tego domu, o różnych aspektach formalnych, z których się składa taki remont. No i tyle. Jeszcze raz subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się, cześć.